Dzień dobry, dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars. Na początek zagramy w trybie duo, Karlem. Zaczynamy. Nie będę tak bardziej przedłużał od odcinka, tak gdzieś z dziesięć minut. dziesięć minut, jakoś tak. Zobaczymy. Czekajcie, o teraz. O. No i zginął. Czekajmy, aż się zespi, pokręcimy się. A, a. Szyb, szyb. Nie jest tak źle. Drugie miejsce. Źle tak nie jest. Tylko przyciszę trochę grę. Nie wiem, czy mnie lepiej słychać, czy gorzej. O, otwórzmy sobie skrzyneczkę. I pewne bi- pewnie bilety. Tak. To następną gierkę jeszcze zagramy. Poczekamy, poczekamy. Hmm, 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 hmm. Dobra, już się nam załaduje. Myli mi się to. Bo z bólem gram. Nie. Każdy ma Rico, a ja nie. O, o, jest. Rosa, Rosa. Pan Pi, pan Pi. Pana Pi mamy tu. A ja... Znowu. Nie, Frank mnie pokonał.
Niestety. Minus trzy. Ale
I'm detecting seismic activity.
musiało się stać. Musiało. To może solo. Może solo teraz. Zagramy. A i dajcie łapkę w górę i subika. I dobijecie tak na początek. Tak dajmy z trzydzieści łapek, dwadzieścia. To pojawi się kolejny film. dwadzieścia łapek w górę na początek. Na początek.
I'm detecting seismic activity.
Ile minut? A, trzy, cztery minuty. Solo, solo, solo. Tara? Mnie to zawsze cieszy te. Nie wiem, jak to się nazywa. Ej, fajne to jest, bo można zwalać. To mnie zawsze fajnie cieszy, tak jakby. No chodź. No i ucieka. O nie, Jessie, ja nie idę do niej. Wkurzająca do mnie jest. Teraz wszyscy idą na mnie. Dajcie mi H P. Życie. O nie. Nie, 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 nie. Czwarty. Pięć pucharków. Nie jest tak źle nawet.
I'm detecting seismic activity.
Mm. <clears throat> Może zagrajmy w inną mapę? Na przykład sobie tu. A nagrodę to gdzie się gwiazdki zbiera. Poczekajmy chwilę.
Let's uncover the mystery of history.
Dobra, lecimy dalej. A no, no, no.
Ja nie. Colt pokonał. My wygramy. No i znowu przegramy. Nie, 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 nie. Rico, nie, nie. Tak nie będziemy się bawić. Haha, i czego pokonał Colt. Znowu Jessie. Gdzie jesteś? Ha, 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 ha. Ja go pokonam, tak. Mój skin ukradł. Gdzieś tu jest. O, aż tam poszedł? Nie, dawaj, dawaj. A kto jeszcze? Rico? A dobra. Ha, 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 ha. Remis. Na razie. Rico w czerwonej drużynie jest. My wygrywamy na razie. Chcę tak dobić... Yy, tak gdzieś siedemnaście tysięcy pucharków. W klubie, nie wiem czy mówiłem, czy nie. Ale zaraz powiem. Bo może powtórzę raz, nie wiem, nie pamiętam czy mówiłem, czy nie. O klubie. I tam jest klub i tam siedemnaście tysięcy. Chcę dobić. No i... O nie, wkurzające Jessie. Jest! Wygraliśmy. Osiem pucharków. I otworz. Jeszcze trzy minutki i kończymy. Mm. O tu mój klub, opis Heja. Mamy jednego członka, Marcix. Mm. Tak więc jeszcze może dzisiaj co by jeszcze tu wybrać? A, mam i czarodziejem. Barleya. A to we, weźmy też Jessie. A i czekajcie, pokażę wam ofertę. Pakiet poziomu piątego. Promocja, nie wiem, który to poziom. Ale nie będę kupywał. Jest do kupienia też Leon. Ale nie będę też go kupywał. Bo i tak dopiero mam dwa gemy. A do trzystu pięćdziesięciu? <laughs> O, jest B, B w naszej drużynie.
Ja nie idę po tę gwiazdkę, po co? O, poko, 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 poko. Poko, jest, pokonam go. Tak. Wygrywamy z czerwonymi. Ha, ha, ha. A jest. Poko. A! Jest. O nie. Nie. dziewiętnaście gwiazdek. To i tak dobrze. Mm. Pokręćmy się. Eee. Dobra, chodźmy dalej. A no. Oh no. Tak tu mawia Jessie. A połóżmy im przy spawnie. dwadzieścia dziewięć, a oni tylko dwanaście. Uuu. Skończymy tą rangę i kończymy odcinek. Tak jak planowałem. Trochę krótki, ale następny będzie dłu- dłuższy. Tak więc ta ranga i tyle na dzisiaj. Jest, wygraliśmy.
Technology wins. Time to get constructive.
Tak więc kończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobał, <clears throat> to zostawcie łapkę w górę i suba. I przypomnę, że jak będzie dwadzieścia łapek w górę, to następny odcinek się na pewno pojawi. A jak będzie dwadzieścia łapek. I zapraszam do mojego klubu. Tak więc do widzenia, do zobaczenia. Nie wiem kiedy, nie wiem kiedy dobijecie te dwadzieścia łapek. Mm, tak więc mm, będziemy pomału kończyć. Więc do zobaczenia. Pa.